Witam Państwa serdecznie. Marek Rudziński, Krajowy Centrum Edukacji Rolniczej w Brwinowie. Ja swoje wystąpienie mam takie jak gdyby trójelementowe. Jeden element dotyczyć będzie samej techniki korzystania z gry. Drugi element będzie dotyczył umiejscowienia tego w programach nauczania, gdzie możemy z tego skorzystać. I trzeci element to jest to, co widać na prezentacji, czyli możliwości zastosowania agrotroniki w produkcji rolniczej, jej wpływ na środowisko przyrodnicze. I to, co jest w prezentacji, ten materiał będzie Państwu udostępniony. Natomiast to dwie pierwsze części są opisane w skrypcie. Zatem, proszę Państwa, jeżeli chcielibyśmy zupełnie na serio podejść do wykorzystania tego w procesie dydaktycznym, to trzeba by się było zastanowić, w którym momencie, w którym zawodzie, czy w każdym. Otóż to, co była uprzejma zauważyć pani naczelnik departamentu, mamy w szkolnictwie zawodowym, branżowym 32 branże i te 32 branże mają podstawy programowe. Do tego jest dołożony załącznik 33 i bardzo często jest on niezauważony w szkołach, ponieważ tam są zawarte dodatkowe umiejętności zawodowe. No i dzisiaj usłyszeliśmy, że trwają prace, został skierowany wniosek o poszerzenie dodatkowych umiejętności zawodowych właśnie o te zagadnienia związane z ochroną środowiska, z działaniami proekologicznymi. Zagadnienia te w podstawach programowych, ktoś może powiedzieć, zostały potraktowane dość marginalnie, ale gdybyśmy przeanalizowali całe podstawy programowe, to w wielu zapisach wprost jest odniesienie się do zakresu projektu, jak również do właśnie ochrony środowiska. Także z tych 32 branż zawody rolnicze są skumulowane w 7 branżach. Łącznie jest to aż 25 zawodów, z tym, że zawód zgodnie z funkcjonującym w Polsce systemem nabywania kwalifikacji zawodowych jest podzielony na kwalifikacje, także 25 zawodów to jest około 36-7 kwalifikacji rolniczych, z czego około 30 kwalifikacji są to kwalifikacje proprodukcyjne. 6, 7 to są takie, powiedzmy, przetwórcze, gdzie byłoby dosyć trudno uzasadnić racjonalność wdrażania tej tematyki, no bo przetwórstwo mleka, mięsa to już jest troszeczkę za późno na mówienie o ekologii produkcji. Natomiast bez problemu możemy to wprowadzić do wszystkich zawodów związanych z produkcją polową, jak również hodowlą zwierząt, bo przecież zawód technik hodowca koni, czy nawet weterynarz, to technik weterynarii, to oni też zajmują się paszą, produkcją paszy, oceną jakości paszy. I w produkcji zwierzęcej mamy odchody, gdzie zagospodarowanie odchodów to jest między innymi wykorzystanie ich jako nawozy organiczne. I te wszystkie zagadnienia ze sobą są bardzo ściśle powiązane. W zawodach, w szkołach, dla których organem prowadzącym jest minister rolnictwa, jest taki przedmiot zajęcia rozwijające kompetencje zawodowe w wymiarze 3 godzin w cyklu kształcenia. Jest to też miejsce, gdzie bez problemu możemy tą grę wykorzystać. Oczywiście ta gra jest trójwątkowa, z tym, że każdy z tych wątków zawiera podstawowe wiadomości, informacje dotyczące właśnie prowadzenia produkcji rolniczej. Dopiero nachylenie środowiskowe, produkcja zwierzęca, produkcja rolnicza sugeruje, w jakich zawodach można byłoby je głównie wykorzystać. Ja tą grę przećwiczyłem na uczniach ze szkoły branżowej. I po zrealizowaniu wszystkich wariantów mogę śmiało powiedzieć, że z każdym wariantem nawet uczniowie szkoły branżowej są w stanie sobie poradzić. Oczywiście poziom uzyskanych poprawnych odpowiedzi będzie tutaj nieco niższy niż w przypadku uczniów z techników kształcących się w określonych zawodach. Zatem miejscem w procesie kształcenia, gdzie możemy to wprowadzić, to wspomniane przeze mnie właśnie zajęcia rozwijające kompetencje zawodowe, czy podstawy produkcji rolniczej, ogrodniczej, roślinnej, zwierzęcej. Oczywiście w tym momencie wybieramy ten wariant zgodny ze specyfiką kierunku kształcenia. Oczywiście jak najbardziej grę możemy również wykorzystać podczas zajęć praktycznych. Bardzo często są sytuacje takie, że Planujemy zajęcia na jutrzejszy dzień, mamy wszystko przygotowane i nagła zmiana pogody, warunki atmosferyczne powodują, że musimy coś odwołać, coś zmienić. W tym momencie taka gra w czasie zajęć praktycznych, wszystkie jej warianty pozwolą wykorzystać czas na co najmniej 5 godzin. Tak jak było wspomniane na początku dzisiaj w pierwszej prezentacji, czas gry to jest około 40 minut, 35. Także w ciągu jednych zajęć dydaktycznych jesteśmy w stanie to zrobić. Natomiast jeżeli byśmy się pokusili o zmuszenie, w cudzysłowie oczywiście, uczniów do skorzystania z wszystkich podpowiedzi, przeczytanie tych podpowiedzi doradcy, to czas ten jest właśnie taki jak czas zajęć praktycznych pełnych, także można to również tam wykorzystać. Z tym, żeby uczniowie mogli z tego skorzystać, to trzeba ich troszeczkę wzmocnić pozytywnie, trzeba im uzupełnić wiedzę o te zagadnienia, wokół których ta gra się odbywa. Dlatego jest przygotowany dla Państwa skrypt. Proszę pamiętać o tym skrypcie, że bez tego skryptu no, można byłoby pokusić się o przeprowadzenie tej gry, ale musicie być Państwo przygotowani, że uczniowie będą się troszeczkę buntować w pewnym momencie, dlatego że ta gra w niektórych punktach jest naprawdę nowatorska i burzy funkcjonujące w ich gospodarstwach stereotypy. I będą prosić Państwa o wyjaśnienie, dlaczego nie dostał maksa, skoro zaproponował zastosowanie śródplonu jednoroślinnego, a tu padło dzisiaj określenie, że wyżej premiowane są śródplony o wielu roślinach. Także tutaj tego typu pytań będzie może być dosyć dużo. Dlatego przechodząc, proszę Państwa, do drugiej mojej części, do tak zwanej technologii dydaktycznej, to jeżeli Państwo byście chcieli skorzystać z tego materiału, to w pierwszej kolejności pamiętajcie o tym, że jest skrypt. I w tym skrypcie macie Państwo wprowadzenie, gdzie jest bardzo precyzyjnie określone, że zagadnienia te są skorelowane z istniejącymi zapisami podstawy programowej w praktycznie wszystkich zawodach technologicznych, zatem możecie ten materiał wykorzystać w każdych zajęciach. Oczywiście po przeanalizowaniu skryptu ja bym proponował mimo wszystko, żebyśmy my jako prowadzący zajęcia sami przeszli te wszystkie warianty, żebyśmy się zapoznali z pytaniami, z mechaniką gry, bo i w ten sposób będziemy wiedzieć, o co uczniowie nas mogą zapytać, poprosić o wyjaśnienie. No i jak już samemu przejdziemy te poszczególne warianty gry, no to jeżeli nauczyciel, aha, na co ja się też złapałem, że ja sobie wybierałem zawsze te odpowiedzi poprawne, dlatego proponuję Państwu przejść, oczywiście starając się na maksa uzyskać punkty, ale później przejdźcie Państwo po tych mniej oczywistych czy nawet błędnych, żeby zobaczyć, jak autorzy udzielali odpowiedzi, czy po to, żeby wyjaśnić uczniom, że czasami te ich dotychczasowe stereotypy są błędne. Dlatego proponuję nie tylko zawsze wybierać te poprawne, ale i te kontrowersyjne odpowiedzi. No oczywiście, jak już Państwo poznacie zakres merytoryczny, na pewno trzeba będzie uzupełnić wiedzę uczniów. Jako uzupełnienie wiedzy uczniów można wykorzystać te materiały dydaktyczne, które zostały rozdystrybuowane po szkołach. Proszę Państwa, ponad 500 egzemplarzy trafiło do szkół w formie wydruków. Przecież te egzemplarze w formie elektronicznej są ciągle do pobrania ze strony projektu, ze strony FDPIA. Dlatego zachęcam, bo pobranie w formie elektronicznej znacznie ułatwi proces dydaktyczny. Rzecz kolejna, nawet jeżeli z uczniami Państwo przećwiczycie grę podczas zajęć, to czy poprosicie ich nawet na etapie kształcenia na odległość zdalnego, żeby uczniowie popracowali sobie sami. No, nie jest to błędem dydaktycznym, dlatego że każda odsłona gry, każda kolejna próba, to uczeń dostaje grę w postaci zmodyfikowanej. Odpowiedzi miksują się na pozycjach, także zapisywanie, robienie sobie ściągawki przez ucznia, że w pytaniu piątym zawsze odpowiedź poprawna jest A, prowadzi donikąd, ponieważ przy kolejnej odsłonie odpowiedź poprawna będzie na pozycji B albo C i dlatego to pozwala na tą wielofunkcyjność, czyli raz wykorzystanie w procesie kształcenia, dwa na podsumowanie jakiegoś działu tematycznego, czy nawet całego przedmiotu. I tu właśnie to miksowanie tutaj nam umożliwi to. Oczywiście gra może być ćwiczona w układzie indywidualnym, a również w zespołach, dwu-, trzyosobowych zespołach. No i w tym momencie wystarczy wprowadzić tylko jako dodatkowy element jeszcze czas, czyli oprócz liczby zgromadzonych punktów przez ucznia czy zespół, jeszcze premia czasowa i w ten sposób wprowadza się element rywalizacji i uczniowie w to bardzo chętnie grają. Oczywiście w ramach przygotowania do gry można im zasugerować, by w ramach pracy domowej przećwiczyli sobie podpowiedzi doradcy, które Zawierają porcję informacji, wiedzy i oczywiście po zapoznaniu się z informacjami doradcy czas odpowiedzi, udzielanych poprawnych odpowiedzi będzie krótszy. No i to są takie elementy właśnie, które pozwolą uatrakcyjnić nam proces kształcenia. Proszę pamiętać, że uczniowie pochodzący z gospodarstw zawsze patrzą na produkcję rolniczą technologicznie. Ekonomia, technologia jest na pierwszym miejscu. Ta ekologia jest przez nich często zapominana w swoich działaniach. Moja przedmówczyni wspominała właśnie o miedzach, natomiast z punktu widzenia dużych gospodarstw, coraz większych pól, powierzchnia miedz się redukuje, zmniejsza, ale czy nie można w to miejsce wprowadzić jakichś alternatywnych rozwiązań, czy wykorzystać istniejące uwarunkowania terenowe, żeby jednak coś pozostawić, żeby tam też to zostało. No właśnie. I proszę Państwa, przechodząc do mojej prezentacji, którą przygotowałem, gdzie właśnie chciałem zwrócić uwagę, że agrotronika, bo ta agrotronika też pojawiła się w każdym zestawie. Jest to troszeczkę nowa rzecz. Były próby wprowadzenia rozwiązań agrotronicznych do polskiego rolnictwa na początku naszego wieku, ale niestety koszty spowodowały, dostępność tej techniki spowodowała to, że nastąpiło jak gdyby wyhamowanie. Dopiero powiedzmy po 10 latach, czyli rok 2010 spowodował, że nastąpił powrót do tego typu metod działania rolniczego, do wykorzystania komputerów, systemów prowadzenia. I gdy to wchodziło tak już zupełnie serio do naszego rolnictwa, na początku to było rolnictwo wielkoobszarowe. 250 hektarów to były takie progi, poniżej których to się za bardzo nie opłacało stosować. Natomiast upływ czasu spowodował, że to, co na początku naszego wieku telefon komórkowy był bardzo drogi, rozmowy kosztowały 2 zł za minutę, w tej chwili stało się to narzędzie powszechnie dostępne. To i koszt tej elektroniki okazał się o wiele tańszy. Do tego odtajnienie tajnych systemów nawigacji kosmicznej, satelitarnej. Okazało się, że wokół globu krąży bardzo dużo różnych satelitów, że ten sygnał nie jest taki drogi. Skoro nie ma wojny, to trzeba byłoby go wykorzystać i to wszystko staje się tańsze.
I w tej chwili nawet kwestia to, co kiedyś było bardzo drogie, kamera. To był kiedyś koszt samochodu. W tej chwili kamerę internetową kupujemy za 10, 15, 20 zł, pomijając fakt, że akurat w tej chwili w sklepach tego nie ma, bo nauczanie zdalne wyczyściło wszystkie magazyny, ale to nie są jakieś drogie rzeczy. Podobnie z jakimiś tam czujnikami dystansu, odległości. W każdym samochodzie w tej chwili mamy z tyłu 4, 5, 6 czujników parkowania, z przodu też ich nie brakuje. A te same urządzenia są wykorzystywane przy opryskiwaczach do stabilizacji belki. Także dostępność tej techniki spowodowała, że w tej chwili już są wyliczenia, że przy 50 hektarach zainwestowanie kilkudziesięciu tysięcy złotych powoduje zwrot tej inwestycji po 3-4 latach czy 5 latach eksploatacji, ponieważ nawet w opryskiwaczu przy powierzchni 50 hektarów gospodarstwa ten opryskiwacz to pole objeżdża kilka razy w ciągu roku. Tak samo proces nawożenia to też jest kilka przejazdów. Zatem te koszty znacznie, znacznie spadły. Tradycyjne rolnictwo, no analiza gleby w stacji chemicznej, dobrze to znamy, tylko że dokładność pomiaru jest dosyć dla rolnika dotychczasowego, dla mechanizatora wystarczająca, jak będzie miał jedną próbkę z całego hektara zbiorczą. Ale o czym ta próbka świadczy? Niewiele nam daje. Natomiast rolnictwo precyzyjne oczekuje od nas precyzyjnych rozkładów zasobności na całym polu. Nie możemy traktować pola jako jednorodnego materiału. Im większy areał pola uprawiany, tym ta zmienność pojawia się coraz większa. Zatem te tradycyjne metody już powoli odchodzą do lamusa, są wypierane przez skanery glebowe, które potrafią wykonać nawet kilka tysięcy pomiarów na jednym hektarze. No nie rzadziej niż jeden co 10 metrów. Oczywiście skanery mogą być naziemne, mogą być również wykorzystywane do tego celu drony, gdzie poprzez oblot określonego areału już na podstawie zdjęć jesteśmy w stanie określić. No, do tego dochodzi jeszcze historia, czyli jak ta gleba przekłada, jak skład gleby przechodzi nam na plon. Także maszyny rolnicze muszą być wyposażone również w materiały informacyjne potwierdzające plonowanie.
Czy zasobność gleby jest jedynym wyznacznikiem nawożenia? No bo w przypadku analizy gleby, no kiedyś tak uważano, no niestety, ale to nie jest jedyny wyznacznik, ponieważ no, ważna jest możliwość pobrania poszczególnych składników przez rośliny. Po co dawać formy nieprzyswajalne, skoro one nie będą przyswojone? Zbyt długotrwałe przechowywanie w glebie tych form nieprzyswajalnych powoduje, że są wypłukiwane. Bardzo ważna jest wilgotność gleby, ten czynnik minimum. Mimo że różne są elementy warunkujące, to zawsze czynnik minimum będzie jak najbardziej ten krytyczny. Tak samo zapotrzebowanie pokarmowe roślin, zawartość próchnicy, przyswajalność poszczególnych form nawozów. Te wszystkie elementy należy uwzględnić. No i momencik. No właśnie. I tu mamy przykład takiego skanera tradycyjnego, który założony do agregatu może wykonać skanowanie pola samoistne lub podczas wykonywania każdego innego zabiegu założenie tej maszyny pozwoli mi bardzo precyzyjnie określić, jaka jest zawartość poszczególnych. W końcówce ubiegłego wieku były bardzo popularne ścieżki przejazdowe. Tutaj mamy zdjęcie z drona, jak wygląda pole w przypadku ścieżek przejazdowych, gdzie widać zdecydowanie intensywniejszą aplikację środków produkcji w pobliżu ścieżek przejazdowych, natomiast na styku jest to troszeczkę słabsze, jest to nierównomierne. I tradycyjne rolnictwo zakładałoby, że na całej powierzchni rozsypujemy tą samą dawkę nawozu. Tylko czy ona wszędzie jest potrzebna? Tam, gdzie mamy ciemniejsze przejazdy, ciemniejsze pola, nie jest to potrzebne. Może być nawet wręcz szkodliwe, ponieważ dla środowiska roślina tego nie pobierze, natomiast dla plonu roślina może się wyłożyć. Także tu aż się prosi, żebyśmy zastosowali zmienne nawożenie, zarówno na szerokości, jak i na całej długości. Także to, co mówiliśmy w programach nauczania w ubiegłym wieku o stałej dawce równomierności, w tej chwili pojawia się element wariacji, zmienności, zmienna dawka, czy tylko nawożenia, może się okazać, że czegoś innego. Proszę Państwa, teraz tu mamy przykład z zdjęcia mapy Google Maps.
Zdjęcie z góry. Różne pola i widzimy, że nawet barwa gleby jest różnorodna. Zielone uprawy mają różny stopień nasycenia barwą, czyli jest różna zawartość chlorofilu, czyli potencjał plonotwórczy jest zupełnie inny. Tradycyjnie do tej pory zawsze badaliśmy, czy jednakowo, równomiernie na całej powierzchni. No ale pytanie, czy wszędzie jest jednakowa gleba, czy na całej powierzchni jest jednakowa zasobność, czy jest jednakowa wilgotność, czy wszędzie mamy jednakowe pH, czy wszędzie możemy zastosować, czy jest to celowe, sensowne. Tylko po co? Jaki jest ten cel? Jakie jest ekonomiczne uzasadnienie? Czy to są działania prośrodowiskowe? Czy to właśnie będzie wszystko w pełni wykorzystane? Także widzicie Państwo, macie całą stronę pytań, gdzie odpowiedź najczęściej zaczyna się od wyrazu zależy. To wszystko zależy, czyli żeby nasze działania były jak najbardziej prośrodowiskowe, ekologiczne, ekonomiczne, musimy bardzo dokładnie wiedzieć, co nasze pole ma. I no to kolejny przykład, że właśnie te pola nie są takie jednorodne. Tu też użytek zielony, gdzie wszystkie kolory zielonego łącznie z brązowym widać. Także jest to potwierdzenie, że tam, gdzie jest ta ciemna zieleń, to nawożenie może być znacznie mniejsze. W tym momencie przypomniałem sobie poprzednią współpracę z firmą Anwil, gdzie sugerowaliśmy, żeby rolników wyposażyć w urządzenia do pomiaru zawartości chlorofilu w liściach roślin, że to może będzie lepsze, no ale spotkaliśmy się troszeczkę z dziwnym oporem, dlatego że to nie jest działanie proproducenckie. Producent jest zainteresowany sprzedażą, jak największą ilością sprzedaży produkowanego materiału, a nie ekologią. W związku z tym to nie zostało tak zbytnio nagłośnione, ale jest to teraz okazja, że może wystarczy na całe pole zastosować tylko połowę dawki, tylko dawki zmiennej. Tam, gdzie jest potrzebna, to dać więcej nawozu, tam, gdzie mniej potrzebna, to mniej. No i od czego zacząć? No, proszę Państwa, no, można zacząć od skanowania gleby, można zacząć od mapy plonów. Współczesne maszyny rolnicze już pozwalają określić plon nie tylko ilościowy na powierzchni, ale również jakościowy, na przykład zawartość białka w roślinie. Także te mapy pozwalają na wypracowanie algorytmów komputerowych, które potrafią zastosować tą zmienną dawkę w odpowiednich punktach, ale to bez sygnału GPS nie jest możliwe.
No i tu już mamy przykład takiej mapy, gdzie za pomocą barw próbuje się określić stopień nasycenia, występowania określonych czynników. Oczywiście te mapy są robione w formacie plików wektorowych SHP, żeby można było to przetwarzać. Pojawia się pytanie, czy rolnik to musi robić. Nie, w tej chwili już jest dużo wyspecjalizowanych firm, które są w stanie to bardzo szybko zrobić. Po wykonaniu pomiarów trzeba wyznaczyć tylko strefy, gdzie jaka ma być dawka. O, tutaj mamy przykład, czy rzeczywiście na całym polu jednakowo, czy równomiernie. Tu mamy mapę plonu, czyli już maszyna jadąc po polu zbiera informację, jak zasobność gleby przekłada mi się na plon. No i parę danych statystycznych. W Polsce zużycie nawozu, pojęcie względne mamy średnie, wynosi ileś kilogramów. Natomiast w rzeczywistości w poszczególnych województwach to zróżnicowanie jest 87, 197, czyli rozrzut jest bardzo, bardzo duży. Także pojęcie wartości średniej nie zawsze będzie w tym momencie optymalne. Tak samo pojęcie nawożenia średniego na polu nie będzie najlepsze, bo w tym momencie, tak jak tutaj widać już taką przygotowaną mapę, że możemy tą dawkę nawozu dostosować do różnych właśnie kryteriów, tak żeby zminimalizować aplikację, żeby rośliny mogły to wykorzystać. Tu jest pokazana zmienność na długości. Oczywiście w tym momencie musimy mieć maszyny, które będą umożliwiać zmienną aplikację i na długości, i na szerokości. Współczesne opryskiwacze, rozsiewacze już taką możliwość mają. No oczywiście, jeżeli ktoś nie ma map, można to zrobić na podstawie skanerów aktywnych, pasywnych. Tu mamy przykład skanera pasywnego, który ma swoje źródło światła, czyli zabieg nawożenia. Ja mogę wykonywać również bez dobrego oświetlenia. Czujniki z przodu pojazdu badają wybarwienie roślin, komputer w kabinie to przetwarza i rozsiewacz z tyłu na bieżąco zmienia dawkę do aktualnego stanu wybarwienia roślin. I tego typu pytania też są właśnie w naszych latach. Tutaj jest kolejny skaner z kolei aktywny, przepraszam, pasywny, który wykorzystuje promieniowanie odbite. Jest zamocowany na lusterkach od ciągnika i też w rzeczywistym czasie bardzo szybciutko jest to zrobione. No jeżeli mamy zmienne nawożenie, no to możemy zrobić i zmienny wysiew, czyli dostosować gęstość obsady roślin do potencjału plonotwórczego na glebie. I tu też kolejna mapa taka przygotowana przez Centrum Obliczeniowe czy przez specjalistów z zakresu agrotroniki, którzy potrafią interpretować pliki SHP i przełożyć to na właśnie obszary i zaprogramować siewnik, żeby zwiększał lub zmniejszał gęstość wysiewu. No i w tym momencie przechodzimy już do kreatora plików zabiegów, że właśnie jak już raz zrobimy, to my to możemy wykorzystywać wielokrotnie. Proszę Państwa, w telegraficznym skrócie to byłoby tyle. Jeżeli będą jakieś pytania szczegółowe, to oczywiście zawsze ja się nie ukrywam. Kontakt do mnie Państwo macie ze strony Krajowego Centrum czy w ramach projektu. Także dziękuję za uwagę.